No, siema wszystkim. Dzisiaj zaprezentuję fajny serwer bez hamaczy. No, y, miła jest administracja. Y, tanie V I P. Y, I no, fajny spawn, wszystko super, jest gry, wszystko warpy, tu nie wiem, można wejść i się podekspić tam jedzonko. Nie wiem, jak tu się wchodzi oczywiście, <laughs> jeszcze nie ogarnąłem serwa. Tu jeszcze coś takiego. No i tam fajny serwer. O, tu troll farm, gdzie mówię na takiego troll no, administracji. No, tu jest ten właściciel serwa I V I K O X X, trochę nie umiem po angielsku, czy tak jest. No i super jest. Serwer, jest end, jest wszystko. No to chodźcie, I P w opisie. No i super.